Już kilkanaście lat, jak w wyniku iluś tam dyskusji na Salonie 24 postanowiłem pociągać postmagdalenkowy system za wąsy. To nie jeden oczywiście, kupa ludzi dobrej woli, większych ode mnie. No ale wtedy byliśmy straceńcami, to znaczy nikt za nami nie stał, a opinia publiczna dowiadywała się o przypadkach inwigilacji, no nie tylko dziennikarzy, również blogerów i chyba też blogerów Salonu 24, groźby procesów i tak dalej. Więc no, była to sytuacja, w której no, że robiliśmy to, co robiliśmy po to, żeby móc sobie w twarz patrzeć, ale bez jakiejś nadziei na zwycięstwo. I ta sytuacja się zmieniła znacząco wtedy, kiedy pojawiło się OrdoIuris, które no, dało nam, krótko mówiąc, poczucie posiadania pleców, to znaczy, <laughs> że ktoś nas przed tymi nieprzychylnymi przecież do dzisiaj sądami, które no, krzywo patrzą na każdego, kto się identyfikuje z tradycyjnymi wartościami, ktoś będzie bronił. I za to bardzo OrdoIuris dziękuję.